Orędzie szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Moje dziecko, ja, Jahwe, błogosławię Cię. Moje królestwo jest dla ludzi czystego serca. To oni widzą moje piękno. Każdy, moje dziecko, kto nie potrafi rozpoznać mojego świętego oblicza teraz, gdy ja mówię, jest tym, który krępuje moją mądrość. Jeśli nie staną się jak dzieci, nic, nic nie zostanie im nigdy objawione. Módl się więc za dusze oślepione własną mądrością. Czy nie słyszałaś, że mądrość podniesie ubogich, aby dać im miejsce pomiędzy wielkimi? Módl się szczególnie za tych, którzy mówią, że widzą, a osądzają mojego świętego ducha w tych orędziach. W taki właśnie sposób prześladowano mojego umiłowanego syna i proroków, którzy byli przed nim. Jeśli się człowiek nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć mojego królestwa. Pójdź, daję ci mój pokój, wesprzyj się na mnie. Orędzie z dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dziewiątego roku. Zostałam poproszona przez naszego Pana, aby przekazać to orędzie, które otrzymałam dzisiaj, dwudziestą czwartą rocznicę prawdziwego życia w Bogu. Wszystkim, ażeby zostało przetłumaczone. To nie jest całe orędzie, jest ono znacznie dłuższe, ale zostałam poproszona o przekazanie tylko tej modlitwy do przetłumaczenia oraz do jej rozpowszechniania. Jezus powiedział: Zwróć się do mnie, Vasulo, w ten sposób. Czuły Ojcze, nie wylewaj swego gniewu na to pokolenie, aby całkiem nie zginęło. Nie wylewaj na swe stado udręki i cierpienia, albowiem wtedy wody wyschną i natura zwiędnie. Wszystko upadnie wobec Twego gniewu, nie pozostawiając po sobie żadnego śladu.
Żar Twojego tchnienia podpali ziemię, zamieniając ją w ugór. Ponad horyzontem ukaże się gwiazda, noc zniszczeje i popiół spadać będzie jak śnieg zimą, pokrywając Twój lud niczym zjawy. Miej miłosierdzie dla nas, Boże, i nie osądzaj nas surowo. Wspomnij na serca, które radują się w Tobie, a Ty w nich. Wspomnij na Twoich wiernych i nie pozwól, by Twoja ręka spadła na nas z mocą. W Twoim miłosierdziu podźwignij nas raczej i unieść Twoje nakazy w każdym sercu. Amen.